Dzień dobry Państwu, witam kochane dzieciaki. Zapraszam Was serdecznie na świąteczne, przedświąteczne warsztaty plastyczne. Wiem, że bardzo lubicie robić różne ozdoby na święta, więc mam dzisiaj dla Was propozycję zrobienie sobie aniołka, żeby każdy przy kolacji wigilijnej miał takiego aniołeczka przy swoim talerzu. Mam również drugą propozycję dla Was. Choineczki z takich fajnych, mechatych drucików. Co potrzebujemy do naszych warsztatów? Kolor aniołka może być jaki chcecie. Ja sobie tu zrobiłam niebieskiego i białego. Może być czerwony, może być zielony. To już jest Wasza fantazja. Ja przygotowałam sobie niebieskiego i do tego będzie nam potrzebne 12 równo wyciętych kółeczek. Ja sobie te kółeczka odrysowałam od zwykłego kubeczka jednorazowego i wycinamy. Poproście rodziców, kochane dzieciaki, o pomoc. To jest naprawdę bardzo fajny czas do spędzenia go właśnie z rodzicami, ze starszym rodzeństwem, z babcią, z dziadkiem. O. I takich kółeczek, kochane dzieciaki, wycinacie 12. I teraz słuchajcie, najtrudniejsza rzecz. Każde kółeczko równiutko składacie na pół, jeszcze raz pokażę, na pół i jeszcze raz na ćwiarteczkę. I z każdym kółeczkiem robicie dokładnie to samo. Zrobię jeszcze jedno. O, i tutaj już na pewno sobie same dzieciaki poradzicie. I teraz to najtrudniejsze, o czym mówiłam. Kochani, sklejanie tych kółeczek poskładanych. Bierzecie klej. Najlepszy jest Magic albo właśnie taki super glue. Te zwykłe takie kleje nie dadzą rady się skleić, bo to jest dosyć gruby kartonik. I smarujemy. I przykładamy.
Mocno przyciskamy, żeby nam się to fajnie skleiło. I z wszystkimi robicie to samo. Ja już tutaj mam, kochane dzieciaki, przygotowane. Popatrzcie się. <clears throat> Z 6 kółeczek poskładanych robicie jedną stronę. O. I z 6 kolejnych drugą stronę. I to będzie sukieneczka naszego aniołka. Czyli sukieneczkę mamy gotową. Teraz wytniemy sobie brzuszek aniołka. O, tutaj mamy brzuszek aniołka. Ja tu już mam przygotowany takiej wielkości prostokącik. Do prostokącika przyklejamy głowę. Ale zanim przykleimy głowę aniołkowi, aniołek musi mieć włosy. Więc wycinamy szerszy niż brzuszek kawałeczek z żółtego na przykład papieru kolorowego. Tu mam. Szersze niż brzuszek i główka. I kawałeczek tutaj na końcu smarujemy klejem. O, i to będzie grzywka naszego aniołka. Ale nie tak ma fryzurkę aniołek. Musimy ładnie dociąć, żeby główka była okrągła. Jest jedno i drugie. Proszę bardzo. I już mamy włosy aniołka. Pod główkę tutaj, kochane dzieciaki, wkładamy brzuszek aniołkowi. Czyli smarujemy klejem i przyklejamy brzuszek. Widzicie? Pod główkę przyklejamy brzuszek. Dobra. Teraz rączki. Wycinamy takie długie prostokąciki. Składamy taki cienki prostokącik na pół I tutaj, gdzie się nam otwiera, wycinamy dłoń. Może tak pokażę. Wycinamy dłoń aniołka. Teraz smarujemy tutaj końcóweczki. Wkładamy rączkę. O. I już mamy rączkę z dłonią aniołka. I to samo robimy z drugą rączką. Mocno przyciskamy. To, co otwarte, taki dzióbek się zrobił, smarujemy klejem z dwóch stron i ponownie wkładamy rączkę, czyli dłoń i przyklejamy. O! Jeszcze raz. Ok, mamy to. I już mamy rączki. Gdzie te rączki, kochane dzieciaki, przykleić? Wkładamy rączki pod ten niebieski kartonik, czyli pod brzuszek. Ponownie bierzemy klej, przyklejamy jedną rączkę i to samo robimy z drugą rączką i przyklejamy. No i super. I już mamy aniołeczka prawie gotowego. Teraz bierzemy połóweczkę sukienusi, widzicie? I tu, gdzie się nam kończy pierwszy i szósty, smarujemy mocno klejem, mocniutko. Brzuszek też możecie posmarować, żeby nam się to fajnie trzymało. I smarujemy. Jedna sukienusia gotowa. Obracamy na drugą stronę i ponownie drugą część sukieneczki złożoną z tych kółeczek, co Wam wcześniej mówiłam, znowu smarujemy klejem i znowu brzuszek. Tu może być troszkę niewygodnie, ale ja wiem, że dacie sobie radę. I równiutko dopasowujemy drugą część sukieneczki naszego aniołka. Mocno przyciskamy. Super. Jeżeli Wam coś tutaj zostało, wystarczy wyrównać, obcinamy.
I już mamy tu aniołka. Już aniołeczek stoi. Macha do Was rączką. Teraz trzeba skrzydełka, bo to jest przecież najważniejsze u aniołków. Ja mam tutaj już przygotowane skrzydełka, wycięte. Widzicie? Posmarowałam klejem i posypałam brokatem. Kolor jaki chcecie. Ja akurat lubię srebrny, dlatego zrobiłam srebrne skrzydełka. I teraz odwracamy naszego aniołeczka. Skrzydełka są na pleckach, więc musimy obciąć trochę włoski. Obcinamy włoski. Ja zrobię aniołkowi taką fryzurkę półokrągłą. Czekajcie, bo tu mi się rączka przykleiła do włosków. Widzicie, to wcale nie jest takie proste, jakby się wydawało. O. Dobrze, już mamy obcięte włoski. No i pora na skrzydełka. Skrzydełka, tak jak mówiłam, dajemy na plecki. Czekajcie, bo nam się sukieneczka przekręciła. Zaraz poprawimy. I mocno przytrzymujemy skrzydełka, żeby się nam przyczepiły. No i proszę bardzo. Już mamy aniołka. A co jeszcze brakuje aniołkowi? Oczek i buźki. Do tego potrzebuję czarny flamaster. Jedno oczko, drugie oczko, nosek i czerwona, uśmiechnięta buzia. Możecie sobie zrobić również grzyweczkę aniołkowi. A coś ten mój aniołek taki blady. Żaden problem. Bierzemy różową kredeczkę albo czerwoną i malujemy różowe policzki.
I nasz aniołeczek gotowy. Takiego aniołka może mieć każdy z osób, które siedzą przy stoliczku. Taka ozdoba świąteczna. Czyli aniołek mamy. Aniołek jest gotowy. A czekajcie, tu aniołeczek. Wam to na pewno ładniej wyjdzie, słuchajcie, bo ja się spieszę. Aha, popatrzcie się, jeszcze możemy aniołkowi dokleić różne gwiazdki kolorowe. O, żeby było mu przyjemniej. O, mam tu przygotowane gwiazdeczki. Jedna gwiazdeczka. Druga. O, proszę bardzo. Sukienusie, popatrzcie się, przyjrzyjcie się tutaj. Widzicie? Do sukienusi też przyczepiłam wcześniej gwiazdeczki, żeby był taki naprawdę świąteczny. Z tyłu też. Jak udekorujecie tego aniołka, to już jest wasza inwencja. Kolejną propozycję, jaką mam dla Was do przyozdobienia wigilijnego stołu, są takie choineczki z kreatywnych drucików. To jest duża choineczka, a to jest taka malutka. Możecie zrobić, którą chcecie. Jeżeli macie ochotę zrobić sobie malutką, to wystarczy jeden drucik. Natomiast jeżeli chcecie zrobić tą większą choineczkę, musicie połączyć dwa krótsze druciki, na końcu skrzyżujecie i zakręcacie te druciki tutaj, żeby one się trzymały razem. I już powstał długi drucik. Zaczynamy od podstawy choineczki. O, tutaj, żeby choineczka mogła stać. Proponuję Wam, kochane dzieciaki, żebyście sobie tutaj przy końcu zawinęły również drucik, żeby Wam ta choineczka stała i była taka dosyć stabilna. O, wychodzi nam takie coś. No i teraz najlepsza zabawa, słuchajcie, to wcale nie jest takie proste. Kręcicie sobie kształt choineczki na paluszkach, powolutku, powolutku, powolutku. O. I czubeczek. O, proszę bardzo. I powstała Wam fajna, duża choineczka. Taką choineczkę trzeba ozdobić bombeczkami. Do tego będą najlepiej takie maleńkie kółeczka, kuleczki puchate. Kupicie w każdym sklepie z takimi duperelkami. Do tego klej Magic w tubce najlepiej. I ozdabiamy naszą choineczkę.
Żółty damy. Żółty damy, taki słoneczny kolor jest żółty. I w kółeczku sobie kręcicie, tak jakbyście naprawdę ubierali choineczkę. O. I na całej długości tego drucika przyklejacie kuleczki. Na końcu możecie dać też kuleczkę, czyli bombeczkę. Możecie dać również gwiazdkę. Możecie sami sobie wyciąć gwiazdkę. Możecie sobie zrobić sami swoje maleńkie ozdoby. To jest Wasz czas i działajcie, kochane dzieciaki. Poproście rodziców o pomoc. Niech mamy też odpoczną troszeczkę od porządków domowych, od pieczenia, smażenia. To będzie naprawdę bardzo wspólny, fajny czas dla Was. No i co, kochani? Żegnamy się i do zobaczenia. Pa, pa. Cześć.